Cześć! Dziś z okazji walentynek zapraszam Was na odcinek dotyczący sfery seksualności osób z niepełnosprawnością. Do nagrania tego odcinka zainspirowaliście mnie Wy, moi widzowie. Nieczęsto się zdarza, ale zdarzyło mi się otrzymywać od Was prywatne wiadomości, w których po prostu prosiliście mnie o pomoc w rozwiązaniu pewnych kwestii dotyczących problemów w Waszej sypialni. Więc postanowiłam, że z okazji walentynek to jest dobry czas, aby rozpocząć taką dyskusję na temat seksualności osób poruszających się na wózkach inwalidzkich bądź osób z innymi niepełnosprawnościami. Więc jeszcze raz zapraszam Was gorąco do oglądania. Zaczynamy odcinek. Słuchajcie, przede wszystkim na początku podkreślam to, że ja nie jestem specjalistą w dziedzinie seksu osób niepełnosprawnych. Nie znam się na tym zupełnie. Ja jestem tylko fizjoterapeutą. Dlatego pomyślałam sobie, że skoro ja nie potrafię Wam pomóc, to znajdę osoby, które będą mogły to dla Was zrobić. Więc potraktujcie ten odcinek jako taką platformę do wymiany Waszych doświadczeń i kontaktów do osób, które być może Wam pomogły, bądź słyszeliście w swoim środowisku, że ktoś ze znajomych po prostu korzystał z pomocy, być może psychologa, być może seksuologa, który po prostu rozumie środowisko osób niepełnosprawnych, więc piszcie mi tu w komentarzach na dole, jeśli macie takie osoby i możecie je polecić, piszcie na dole imiona, nazwiska tych specjalistów i oczywiście regiony, w których oni przyjmują, tak abyśmy zrobili sobie taką bazę informacji właśnie na ten temat. Słuchajcie, ja ze swojej strony chciałabym Wam polecić Panią Monikę Rozmysłowicz, czyli trener psychofizjoseksualną, która działa na terenie Warszawy. No niestety nie tutaj. Kilka razy z Panią Moniką rozmawiałam na Facebooku właśnie. Chciałam odesłać kilku z moich klientów po prostu do niej jako do specjalistki właśnie w sferze erotyki, seksu, no ale niestety pani Monika nie pracuje na terenie tutaj południowej Polski, ale jeśli jesteście szczęściarzami i mieszkacie w okolicach Warszawy, śmiało możecie się z nią skontaktować. Pani Monika jest specjalistką w tej dziedzinie właśnie, więc pomaga po wypadku na przykład odkryć swoją seksualność na nowo, Od nowa zbudować relacje z partnerem po wypadku, bo wy wiecie, że po wypadku wasz partner nagle staje się waszym opiekunem. Postać opiekuna i postać partnera seksualnego totalnie się wykluczają, więc trzeba poukładać sobie świat na nowo, aby ponownie wrócić, że tak powiem, i odkryć swoją seksualność od początku. I o tym pani Monika szerzej mówi w wywiadzie na kanale Maliny Błańskiej, który podlinkuję, ten odcinek podlinkuję na dole, i tam szerzej opowiada o swojej pracy, która jest naprawdę, myślę, że bardzo, bardzo potrzebna i takich osób jest nadal za mało w naszym kraju, więc odsyłam Was, przesłuchajcie sobie ten odcinek właśnie u pani Maliny Błańskiej, bo naprawdę warto. Tam poruszane są kwestie również osób, które urodziły się już jako osoby z niepełnosprawnością i tam problem seksualności jest jeszcze bardziej skomplikowany i trudny, ponieważ one nigdy nie miały okazji znaleźć tego w sobie, bo przecież zawsze był ktoś obok, kto miał dostęp do ich ciała, w sensie, wiecie, w momencie, kiedy odbywa się taka codzienna toaleta, pielęgnacja i to jest takie wszystko odarte z seksualności, więc warto po prostu odsłuchać sobie ten odcinek. Drugim miejscem, do którego chciałabym Was odesłać, to warszawska fundacja AVALON. I ona, nie wiem, czy rok temu, czy 2 lata temu, w każdym razie prowadziła taki program, który nazywał się seksON, czyli seks osób niepełnosprawnych. I właśnie ten program traktował o seksualności, o ponownie odnajdywaniu siebie po urazie rdzenia kręgowego bądź po zdiagnozowaniu choroby. Również szerzej rozmawiano tam na temat rodzicielstwa i uwaga, dziś rano dzwoniłam do Fundacji AVALON i dowiedziałam się, że na wiosnę 2020 roku ta kampania ponownie odżyje, dostanie swoją kolejną edycję. Chciałabym, nie ukrywam, że chciałabym po prostu uczestniczyć w tej konferencji, więc za chwilę napiszę pewnie do nich maila, czy będę mogła tam razem z kamerą, że tak powiem, zawitać i zabrać Was ze sobą, ale część materiałów z poprzednich edycji jest dostępna na YouTubie i śmiało można sobie właśnie to odsłuchać.
Podlinkuję Wam też odcinki z poprzednich edycji, tak abyście mogli sobie korzystać po prostu z tej wiedzy. Więc mamy tutaj kolejne miejsce, gdzie możemy szukać pomocy, gdzie znajdziemy osoby, które znają tak jakby specyfikę społeczności osób z niepełnosprawnością. Także tam również możecie odnaleźć pomoc. Słuchajcie, także to są te dwa sprawdzone miejsca. Jeśli macie jakichkolwiek innych specjalistów, którzy w tej kwestii pomogli Wam bądź Waszym znajomym, proszę napiszcie mi na dole w komentarzach, będę bardzo wdzięczna. Napiszcie też region, z którego pochodzą te osoby. Dobrze, teraz zajmiemy się drugą kwestią, czyli kwestią tak jakby gadżetów, które ułatwią Wam współżycie, bądź po prostu dadzą Wam taką możliwość. Mówię tutaj o szerokiej gamie stymulatorów medycznych, zarówno tych dla kobiet, jak i tych dla mężczyzn, ale uwaga, żeby zacząć stosować wibratory, stymulatory medyczne, musicie na pewno zapoznać się z przeciwwskazaniami, które wypiszę Wam na dole w opisie. No i niestety zastosowanie takich stymulatorów jest ściśle związane z tym, jak wygląda Wasze uszkodzenie rdzenia. Czyli czy macie jeszcze jakieś resztki czucia? Jeśli tak, to gdzie to czucie zostało zachowane? Bo to będzie determinowało tak naprawdę zasadność użycia takich stymulatorów. Jeśli czucia nie ma, myślę, że stymulator niestety nie będzie dla Was dobrym rozwiązaniem, ale jeśli resztki tego czucia gdzieś zostały, warto spróbować, aczkolwiek uwaga, jest to przedmiot do użytku bardzo osobistego, więc jeśli zamówicie taki stymulator, czy to Ferticare, czy to viberect, niestety nie będziecie go mogli odesłać z powrotem do producenta, w sensie do dystrybutora. Więc to bardzo ważna rzecz, no bo kto później sprzeda taki użyty wibrator. Więc jest to przedmiot do bardzo osobistego użytku i tego nie da się odesłać z powrotem. Więc to jest takie, wiecie, kupowanie trochę w ciemno, no bo wy nie wiecie, czy tak naprawdę zadziała i w jaki sposób na was zadziała.
No niestety to jest bardzo duży minus, ale myślę, że warto podjąć ryzyko, bo dzięki zastosowaniu takich stymulatorów można obniżyć spastykę, można stymulować Wasz pęcherz moczowy. No i przede wszystkim, szczególnie tutaj mówię o mężczyznach, można doprowadzić się do erekcji, bądź w niektórych przypadkach nawet do wytrysku, więc można dzięki temu urządzeniu mieć dzieci. I bardzo ważna kwestia, na takie urządzenie możecie dostać dofinansowanie z PFRON-u, jeśli dobrze uzasadnicie zastosowanie właśnie takiego wibratora medycznego. Także mówię tutaj o dofinansowaniu do sprzętu rehabilitacyjnego, więc warto jest porozmawiać z Waszym urologiem, z neurologiem, czy według niego istnieje szansa, że u Was taki wibrator medyczny się sprawdzi. Więc to jest ważna rzecz. Kolejnymi takie jakby gadżetami, przedmiotami, które mogą ułatwić Wam Wasze życie łóżkowe, są różnego typu krzesełka, kozetki, leżanki służące do tego, aby uprawiać na nich seks. One są specjalnie wyprofilowane, tak aby ułatwić Wam po prostu zaznanie bliskości ze swoim partnerem. Myślę, że w niektórych przypadkach właśnie takie kozetki i leżanki można chyba taniej nawet skonstruować u tapicera, więc wystarczy tylko podejrzeć dobrze, jak są, bo to są leżanki, które są w ogóle skonstruowane z takich, wiecie, gąbkowych kształtek, które zapobiegają zsuwaniu się z tej leżanki i pozostaniu na miejscu. Także myślę, że można to zrobić u tapicera, bądź podpatrzeć pewne rozwiązania i pokombinować trochę w domu. Także to jest kolejny gadżet, który może się przydać. Myślę też tutaj o na przykład takich nakładkach na członek, które dzięki podciśnieniu zatrzymują krew w członku. Dzięki temu jest możliwe uprawianie seksu z partnerką, więc jeśli nie stymulator medyczny, to być może po prostu taka pompka na podciśnienie pomoże Wam w uzyskaniu odpowiedniej erekcji, więc to też jest jakaś alternatywa po prostu, aby urozmaicić swoje życie łóżkowe bądź po prostu je rozpocząć. I myślę, że chyba to pokrótce na tyle.
Przeleciałam tak szybciutko przez te wszystkie tematy, ale potraktujcie ten odcinek po prostu jako wyjście do rozmowy na temat seksualności, na temat tego, jak odkryć siebie na nowo, gdzieś szukać swoich sfer erogennych, i jak czerpać tak naprawdę radość po prostu z życia. Więc wiadomo, że sfera seksu jest dla nas bardzo ważna i uważam, że powinniśmy o tym rozmawiać. Jeśli nie ze członkami swojej rodziny, jeśli to Was krępuje, to po prostu myślę, że powinniście rozmawiać ze znajomymi, z którymi macie dobry kontakt i zresztą na pewno to robicie. Także piszcie, jeśli macie osoby, specjalistów godnych polecenia, proszę Was, piszcie na dole w komentarzach. Ja życzę Wam udanych, cudownych walentynek. Wszystko jedno, czy macie partnera, czy go nie macie. Jeśli nie macie, zadbajcie po prostu o siebie. Zróbcie sobie walentynki. A jeśli macie partnera, no to wiadomo, być może któryś z tematów, który został poruszony na przykład w odcinku u pani Maliny Błańskiej, zainspiruje Was do tego, aby spędzić te walentynki troszeczkę inaczej. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Buziaczki, pa!